Cześć, witajcie widzowie. Dzisiaj gramy znowu. Kolejny, trzeci już odcinek będzie dzisiaj, jeszcze łącznie z Sorczem. Gramy w Russian Car Crash Simulator. I powiedzmy, jedziemy na rocznicę radzieckich zakładów mechanicznych. Tata mówi, nie poobijaj samochodu, a ty poobijasz. No kurczaki pieczone. Kurde, no tata mnie zabije. Mam nadzieję, że samochód jeszcze idzie wyklepać. No jeździ, no to się wyklepie. Kurde, tylko przez tą maskę nic, kurde, nie widać. Mogłem jej nie otwierać. No i kurde, co? Kurde, nie! Tata mnie zabije. Dobra. Rok temu rozbiłem, a teraz mamy radzieckiego Quattro. Kurde, to będzie ale szło. No jak jeździsz, baranie, ty pipciaku jeden? Powiem tacie. Zobaczymy, do ilu się rozpędzi. Kurde, nie! To przeze mnie! Nie! Kurde, nie! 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 No nie. Może takiego samochodu jak wszyscy to nie mamy. No ale mam nadzieję, że dojedziemy do tych radzieckich zakładów. No może te 113 na godzinę już się zaczyna samochód cząść. Prawo jazdy jest zdane rok temu. 100 na godzinę wystarczy. Kurde, zjazd. No, na szczęście. Tata by mnie ubił, przecież pół życia zbierał. Aż kurde. Dobra, dobra, dobra. Jedź, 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 jedź. Może to prawo jazdy tak mocno nie było zdane, ale do tych zakładów dojedziemy, nie? O, tu ktoś się rozbił. No gdzie? <laughs> Tutaj już się zaczynają zakłady. Kurde! No nie! Nie, no tata mnie zabije, kurde! Tylko pamiętaj, spróbuj mi no tylko jedną ryskę zobaczę, to ci paskiem po dupie dam. Dobrze, tato, dobrze.
Tutaj się inaczej, bo wiem, co się poprzednim razem stanęło. O kurde, ryska. Do zakładów się skrótem pojedzie. Hehe. Nie, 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 nie. To on. To był on. Nie, no nie, jak teraz to też on. Tu już jesteśmy, zakłady mechaniczne w Radzieckiej. I kurde. I dojeżdżamy. Dobra. Tylko nie pobijaj, błagam cię. Wiem, że możemy kupić nowy, no ale no błagam cię, no nie będziemy trzeciego co roku rozbijasz. Dobrze, tato, jadę. No jak jeździsz, baranie zasrany jeden? Wiesz, co mówiłem, nie? No tak, tato, ale ja tylko wyjechałem i ktoś już we mnie wjechał. No dobra, kupimy nowe auto. Dobra, nowe auto. I cyk, powolutku wyjeżdżamy. Tylko nie idź skrótem, bo wiesz, co się dzieje. No wiem, wiem, na razie. Hehe, nie słucham ojca. Stóweczka. Kurde, nie, nie. No nie, dobra. Hamuj, hamuj, ręczny, ręczny, ręczny. Ręczny, ręczny. Udało się bez ryski nawet. Taki jestem fajny kierowca. Ludzie, pozdrawia... A co tam się stanęło? Ludzie, pozdrawiać mnie! Pozdrawiajcie mnie! Ludzie, ludzie, pozdrawiać mnie! Jestem bogaty i mogę mieć nową furę co trochę. U. Tata mi kupi nową. Tylko synu, zbierałem na tego Ziła całe życie. Błagam cię, nie rozbij. No nie rozbiję, tato. Przecież wiem, że to twój z pracy. A tam, zobaczymy, ile ta ciężarówka maksymalnie wyciągnie. No jak 110, jak 110, kurde. Telefon. Tato, ile ta ciężarówka może pojechać? Tydzień. 150. Tam nie wierzę ojcowi. O, Roblox. O!